Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Przychodzę do Was dzisiaj z pieluchą. O, proszę bardzo, z pieluchą na alokazji, czyli z tym, co wykonałam tydzień temu oraz z tą bulwką odciętą. Tutaj w ogóle nie zaglądałam. Jak to wsadziłam, tak to tutaj jest, więc skręca mnie, co się tu dzieje, no bo minął już tydzień, bo robiłam to w środę i dziś jest kolejna środa, czyli dosłownie minął tydzień, także jestem bardzo zainteresowana. No i tak, tutaj nie będziemy tego, słuchajcie, rozkręcać, bo to by było i to by było. Tutaj i tak trzeba będzie, tutaj i tak pewnie trzeba będzie poczekać na jakieś większe efekty. Ja mech zwilżam, ale wydaje mi się, że nie ma po co zaglądać. Wydaje mi się, że wszystko dobrze idzie, bo patrzcie, tutaj nawet jakiś korzeniach nam tu zafindala w ten mech, także raczej tu jest dobrze, no nie? W każdym razie to tak, o, tutaj akurat jeżeli chodzi o całą alokazję, chcę pokazać, jak ja zrobiłam tą pieluchę, jak to wygląda. A tu cio? Tosieńka? No nie wiem właśnie. No, także chciałam pokazać pieluchę, jak to wygląda. No to cóż ja tutaj zrobiłam? Mówiąc szczerze, wzięłam po prostu folię przeźroczystą kuchenną, odcięłam sobie taki, wiecie, jakiś taki porządny kawał, po czym złożyłam go na pół, żeby to nie było, wiecie, takie mocno szerokie jak folia. No, żeby po prostu było cieńsze tak o pół. No i co? Przyłożyłam sobie trochę mchu, później przyłożyłam folię. Folię złapałam pierwszą gumeczką tutaj na dole, po czym upchałam mchu tyle, co się dało, złapałam tutaj drugą gumeczką, byle tylko. No i tutaj zrobiłam sobie taki o wizjerek, jak widzicie, spinaczem po prostu bieliźnianym, na zasadzie właśnie takiej, żeby tutaj móc zwilżać ten mech właśnie tędy, prawda? Tyle, co się da. No, także tak to właśnie wygląda. Cała pielucha, tu z powrotem przyłapię. Fajnie, że tutaj widać już ten korzonek. Bardzo, bardzo to jest pozytywne, no nie? Że jakiś korzonek nam już tutaj wyrasta. No i słuchajcie, znalazłam też to, co mówiłam tydzień temu, że tutaj powinno być coś jeszcze jest. Tu jest jeden zielony i tu jest ten drugi. <laughs> No, dobra, słuchajcie. O pieluszce to jest tyle. Pieluszkę i tak każdy manualnie musiałby założyć sam. No, wydaje mi się, że konstrukcja jest bardzo prosta, tak? Natomiast co to jest tu? Co to jest tu? Bo słuchajcie, tutaj jest ta... Ej, coś tu widać! To jest ta bulwa, którą ja odcięłam. Po prostu nożem, tak wiecie, ciach na raz. Ciach na raz. <gasps> Ej! Ej, patrzcie na... Wow! Ej, fajnie, że z tym przychodzę.
O, ale fajniutko. A ty wyjdziesz może cała? Damy radę cię wyjąć całą, żeby obejrzeć. Chodź no tu. O, widzicie, tak wygląda dół. Tutaj to co, to jest mech. Spadaj mech, no właśnie. Tak to wygląda. Tak to zostało właśnie ucięte. Na prościutko. I tak samo wyglądała, że tak powiem, łodyga po odcięciu, no nie? Ajajaj, no domofon zadzwonił do sąsiadki, nie wiem, czy kto to tam listonosz, czy co, czy kurier. I nie wiem, w którym miejscu skończyłam, <laughs> bo musiałam poczekać, tak wiecie, z 5, może 7 minut, żeby mi się dziewczyny uspokoiły, bo tam się coś, mnóstwo się szurania na klatce wydarzało. W tym czasie sobie, słuchajcie, trochę obczyściłam tą bulwę z tego, co się dało. O, tutaj, z tej takiej skórki. Ja do dziś nie wiem, czy to się powinno robić, czy nie, ale wydaje mi się, że jak trochę obczyściłam, to może chętniej będzie rosnąć, bo patrzcie, tutaj mamy nawet całkiem sporo jeszcze wystających wypustek różnych, tak? Mogłyby z nich wychodzić korzonki, no ale no tu ewidentnie rośnie nam korzonek i tutaj patrzcie, taki dziubulek. I chyba mówiłam o tym, tylko nie wiem, czy skończyłam. Tak wygląda spód, ale mi się łapy trzęsą. Tak wygląda spód i tak samo wyglądała pień, łodyga alokazji, czyli wiecie, no po prostu tak. No nie? Po prostu tak. Także ej, no wow! Ej, ja jestem w szoku, jak to ładnie idzie. I pudełeczko jest, jak widzieliście, było zamknięte i takie ono było. W sensie ja tutaj nic nie ruszałam. Jak zrobiłam tydzień temu, tak tego zupełnie nie ruszałam. Tu troszeczkę mchem przykryłam i teraz zrobię podobnie, żeby coś tam jednak światełka wpadało, ale nie do końca. No ej, no wow, ej, podoba mi się to. <laughs> Myślałam, że to będzie nudne, że nic tutaj nie zobaczymy, ale jednak. Także no fajnie. No to ciekawa jestem, jak pójdzie tutaj. Tutaj nie będą nam potrzebne korzenie, tylko wzrost, prawda? Ale zobaczymy, może i też przy okazji się to ukorzeni? No nie wiem, ale słuchajcie, wróćmy jeszcze tutaj do tej bulwy. Jak ja to uczyniłam? Otóż wzięłam sobie nóż, który bardzo porządnie umyłam. Sprawdziłam oczywiście, czy nóż jest ostry. Umyłam go bardzo dokładnie, po czym go spirytusem ciap, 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 żeby go odkazić i dosłownie przyłożyłam sobie nóż, wiecie, wzdłuż, tak? W sensie, no, przyłożyłam go do alokazji i ciach to na raz. Odłożyłam sobie tą bulwkę po prostu na bok i zabrałam się za owijanie tego. No, ja mam dwie lewe ręce, nie potrafię takich rzeczy tak do końca robić, jestem kiepska manualnie, więc zajęło mi to z 10 minut, maksymalnie 15 i przez ten czas ta bulwka sobie, że tak powiem, zasychała.
No bo jakby wiecie, nie mam doświadczenia z bulwą taką pociętą, no nie? Zazwyczaj bulwa jest całością, raczej się bulw nie tnie, chyba że gniją, tak? No tutaj nic nie było gnijące, natomiast było świeżo odcięte. Więc jakby pomyślałam sobie, że dobrze by to było zostawić, więc przez cały ten czas, kiedy ja robiłam tu tą pieluchę, to ta bulwka sobie zastygała, zasychała jej ta końcóweczka. No i co, jak już było gotowe, to wzięłam sobie pojemniczek, upewniłam się, że jest czysty, nasypałam do niego trochę mchu, zrobiłam dziurwę, wsadziłam bulwę i zamknęłam tym oto wieczkiem. O, nie jakoś super mocno, tak żeby z jednej strony pęcła, żeby z drugiej strony nie było pęcnięte, nie? I tyle. I tyle. I postawiłam to po prostu na regale, na belce, na której jest listwa LEDowa, czyli na takiej, która jest po prostu cieplejsza. No. I tyle. Ma to światełko i ma to ciepełko i tyle, nie? I naprawdę <laughs> jestem bardzo, bardzo zadowolona. Spodziewałam się, że tutaj zobaczymy jakiegoś zgniłka, no nie? A tutaj nawet nie spodziewałam się, że zobaczymy cokolwiek, ale tu jest korzonek. Ej, no fajnie. Fajnie, podoba mi się to. No, także jak widzicie, pierwsze kroki właśnie w oddzielonej bulwie z alokazji, którą pobudziliśmy pastą cytokininową, pierwsze kroki są naprawdę dobre. Pierwsze kroki są ok. No to nie wiem, rzućmy może jeszcze okiem tak dla wszystkiego, jak się czuje cała matka. U mamusi widać, że tutaj... O Jezus Maria, o Jezus. To akurat dobrze, bo akurat zdjęłam kropelkę. Tutaj jest listeczek, tutaj proszę u babyka też jest listeczek. Ten babik niestety taki przygnieciony tym pampersem. Taki tu z boku, ale powiem Wam szczerze, że jak na te maluchy, tutaj ufaflunione jest w mchu, no trudno, nie? W każdym razie jak na te maluchy, to ten ma predyspozycję do tego, żeby być całkiem spoko babem, bo nie jest taki lichy, jak na przykład ten, który tutaj był, co nie? Taki, o, który wypadł tak naprawdę, jak chciałam Jarowi dać kawałek właśnie Ferdasa. No i co? No i cała ma się też spoczko. Oddzieliłam tego trupa, co tutaj mogliście go widzieć tydzień temu, już mi się to nie podobało. I w efekcie oddzielenia tego, słuchajcie, o, jest. O, w efekcie oddzielenia tego liścia, w sensie, bo ja mówię, ja raczej staram się nie odcinać, chyba że szlag mnie trafia, no to faktycznie przechodząc obetnę po prostu, bo mnie drażni. Ale jak liść nie wygląda na taki, wiecie, co by go tutaj paliło, a tam go, nie wiem, coś zjadało, to zostawiam. I właśnie widzicie kolejny liść po prostu, który oderwałam, a nie odcięłam i tutaj też jest korzeń. O, widać, tak? No i on się później zamieni na taki jak ten, czyli taki No niby jest, ale no nieużyteczny, prawda? Także tutaj taki na świeżutko, bo zanim wzięłam kamerę, to odczepiłam ostatecznie tego liścia. Ej, słuchajcie, ja jestem bardzo zadowolona, podoba mi się to. To daje sporo możliwości, bo jak ktoś nie będzie chciał grzebać sobie w doniczce, to będzie mógł w łatwy sposób pobudzić sobie alokazję po prostu na samej alokazji, no nie? No także jestem zainteresowana, co będzie dalej. No, także kochani, tyle. Kończę dzisiaj króciutko i szybciutko. Oj, bo dużo jeszcze przede mną, dużo jeszcze przede mną. Co do Luśki, powiem Wam, że jest różnie, ale o tym może sobie po prostu porozmawiamy w poniedziałek, że tak powiem, w sensie po przeglądzie roślinek, jak już usiądziemy, to wszystko Wam opowiem, bo wydaje mi się, że nie ma co wciskać takich rzeczy w taki filmik jakiś tam tematyczny. Poniedziałki są raczej luźniejsze. Poniedziałki są takie trochę zajeżdżające vlogiem. Matka, jakim vlogiem? Film powinien być o mnie, tylko o mnie i tylko o mnie. I o mnie. No, taki dziad. No, także słuchajcie, wszystko jest w porządku, także ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za dziś. Fajnie, że tutaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że coś tutaj zaczerpniecie. <laughs> To jeszcze nie jest koniec, to widać, że to jest dopiero początek, ale dobrze to rokuje. Podoba mi się to. Także mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną tą chwileczkę. Nie jedz tego. To nie jest do zjedzenia. No widzicie, jaka małpa, patrzcie, no. Nie jedz tego, bo dostaniesz srańka. I co to będzie? No jak matka, srańko. No, także kochani, życzę Wam przyjemnego, sympatycznego, pięknego i słonecznego weekendu i jak najbardziej do zobaczenia w poniedziałku w poniedziałku w Growboxach, o, bo tu drugi. No, przymknięty, bo jest okno otwarte, to żeby takie zimno nie leciało. No, także pa!